Ja przeświruję pawiana w tą i z powrotem.
Jest całkiem inna konstrukcja przez tą aluminiową ramę, tak?
Tak.
To się kameruje.
Tak. Cześć, to ja Kamil, <laughs> a to jest Andrzej.
Dzień dobry.
Jesteśmy tutaj, żeby porozmawiać o tym motocyklu, ale wyjawię Wam najpierw prawdę. Nie umiem schodzić na kolano. Naprawdę. Dlatego wziąłem go, bo on ma długie kolana, a chcieliśmy Wam pokazać pełen potencjał tej maszyny na torze wyścigowym, bo to jest sportowy motocykl. Wiesz, jaki to jest motocykl w ogóle?
Tak. Tak, tak, wiemy Aprilia cztery pięć siedem.
Brawo.
No widzisz, zapamiętałem, zapamiętałem, jeszcze pamięć dobra. Eee, I naprawdę pozytywnie, pozytywnie nas zaskoczył ten motocykl, mnie również.
Po-
Przecież nie mam tyle doświadczenia co Andrzej.
Pozytywna baza e, drogowa, bo Ty tak. masz doświadczenie na maksa duże w czterysetkach, ale nie drogowych, bo Ty mówisz, że kiedyś jeździłem chyba Kawasaki drogowym, a tak są wszystkie e, przerobione.
Nie.
Więc ja opowiem o tym motocyklu, jeżeli chodzi o taką wersję bazę, e, a Ty powiesz, jaki czujesz w nim potencjał, jeżeli chodzi o przerobienie go do jazdy po torze. Jeżeli chodzi o baza, czterdzieści sześć koni mechanicznych, sto siedemdziesiąt pięć kilogramów gotowy do jazdy, czyli z paliwem.
Tak jest.
To jest lekki motocykl.
Tak, do tej klasy naprawdę lekki. Nie, nie potrafię dokładnie przytoczyć, ile inne motocykle ważą, ale mi to się wydaje, że to będzie najlżejszy tej klasy motocykl.
Mhm. Tak. Tak, i go czuć. I uwaga, to jest jeden z niewielu motocykli, jak nie jedyny, który ma aluminiową ramę.
Tak.
Bo wszystkie te czterysetki, trzysetki mają stalowe, te grzbietowe, takie rurkowe, które zaskakująco dobrze działają, nawet pod kątem wyścigowym.
Tak. W tych motocyklach.
A ten ma aluminiową. Poza tym, to co jest, to jest elektronika, która jest niepotrzebna. <laughs>
Troszkę nie, znaczy może inaczej, przy warunkach, jakie mamy dzisiaj, tak? Bo jakby gdzieś było chłodno, czy bardziej ślisko, a szczególnie w deszcz, to myślę, że to może być pomocne, bo widać, że ta elektronika jest dość zaawansowana, że nie tniecie tam, gdzie nie trzeba, tylko tam, gdzie faktycznie trzeba, tak?
Tak, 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 tak. Mhm. Mhm. A czy ona jest najważniejsza, że jest taka, że jak kontrola trakcji wchodziła, to nie jest tak, że ona robi tak bu i czekasz, czekasz i przyjeżdża, tylko nie, po prostu motocykl e, mniej przyspiesza e, i tyle.
Tak, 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 tak.
Ale i kontrolę trakcji możemy wyłączyć jednym guzikiem przytrzymać i bardzo szybko, co jest bardzo ważne przy jeździe torowej bądź świrowaniu pawiana, e, przytrzymujesz i A B S z tyłu wyłączyłem. I czekaj, teraz ja pomyślę o czterysetkach, czy jakakolwiek czterysetka oferuje taką możliwość?
Ja nie chcę, nie dam sobie za to ręki uciąć, ale myślę, że nie. Że to jest pierwszy motocykl, co w ogóle się z tym spotkałem.
Myślę, e, K T M trzysta dziewięćdziesiąt, R C trzysta dziewięćdziesiąt, tryb supermoto.
A, okej.
Tylko, tylko ten motocykl, więc drugi motocykl, który nie musimy wyrywać bezpiecznika, żeby tym się pobawić na torze, bo wiemy o tym, że japońskie przede wszystkim trzysetki, czterysetki, tam A B S-y dajesz i ten, jak jedziesz szybko, to A B S od razu się wcina i tyle, bo to chodzi o to nie, że nie mamy przyczepności, tylko że tył się odkleja I tył zaczyna się ślizgać, więc od razu komputer wchodzi e, do akcji.
Tak.
To, co jest inne też, to zawieszenie. I uwaga, zawieszenie z przodu ma możliwość ustawienia napięcia wstępnego, z tyłu tak, e, tak samo. I to też jest sprawa dosyć unikalna. R C trzysta dziewięćdziesiąt K T M ma jakąś tam regulację, ale reszta nie ma. A ty powiedziałeś, że fajnie nawet, że ma regulację preloadu, a nie jakby miało reboundu na przykład.
Tak, tak, no bo ja uważam, że zwykle to zawieszenie jest zbyt miękkie, jak gdzieś tam chcemy szybciej pojechać, czy pojechać na tor. E, jeżeli sko-, skręcimy to hydrauliką, to oczywiście coś tam zatrzymamy, ale bardziej potrzebny był preload, więc myślę, że to będzie takie fajne, że nie od razu, jak ktoś jeździ bardziej sportowo, czy będzie wymagał troszkę więcej od tego motocykla, to nie musi zmieniać zawieszenia, tylko po prostu będzie się mógł regulować preload.
Tak, tak, no bo żebyście wy wiedzieli, preload, czyli napięcie wstępne sprężyny, czyli motocykl jest ogólnie mniej sobie nurkuje, bo jeżeli chodzi o rebound i skręcicie, to i będziecie skręcać, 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 to ograniczacie przepływ oleju, więc nagle tak jakby upośledzacie swoje zawieszenie. Ono wolniej pracuje, ale można przesadzić i ono przestaje pracować i osiągacie odwrotny efekt, bo po prostu nie macie e, przyczepności.
Tak.
A tutaj, o dziwo, e, stwierdziliśmy, mieliśmy tylko jeden motocykl do dyspozycji, więc wyjechaliśmy raz na sesję sześćset sześćdziesiąt też.
Tak.
I pierwsze wrażenie, ej, w sumie tym fajniej, nie?
<laughs> Oboje powiedzieliśmy to samo.
<laughs> Tak, od razu, nie?
Powiedzieliśmy to samo. I co też ciekawe, nie ma za dużych różnic. Znaczy oczywiście tak, no sześćset sześćdziesiąt gdzieś bardziej odpalimy na prostej, ale jeździliśmy razem z Andrzejem i ten motocykl po prostu między zakrętami i w zakrętach tak sobie fajnie radzi i tak nam od razu pozwala, daje taką pewność, że bardzo dużo nad-, nadganiamy i tutaj jak jesteśmy na torze Łódź, to to nie było jakichś większych różnic, uważam.
Tak. Ja, by, ja byłem w szoku, znaczy to też jest takie, bo ty nie umiesz jeździć na motocyklach drogowych, tylko na wyścigowych. Ja umiem jeździć na drogowych, ale ja byłem też zaskoczony, że ja, nie będąc jeszcze w formie swojej kończynowej, ja jechałem czterysta pięćdziesiąt siedem za tobą, za tą sześćset sześćdziesiąt i ja byłem w stanie się tam y, utrzymać. Po prostu byłem w stanie się utrzymać, a gdybyśmy tu wymienili opony, bo tak, opony, uwaga, jak ono było?
Utrzymać, tak, tak. E, euro, nie, Protork.
Czekaj, Eurogrip, ProTorque, Euro, Euro Grip, ProTorque Extreme H R, więc te opony w dzisiejszych warunkach trzymały, ale nie było tak jak z Pirelli, że wiesz, że to jest Pirelli i możesz robić chlast, chlast.
Tak, tak, troszkę się więcej wczuć i tak jak mówisz, te opony, żeby była taka pewność, bo oczywiście jedyne co nie chcieliśmy, albo przynajmniej czego ja nie chciałem, to położyć tego dzisiaj <laughs> na asfalcie.
Mhm. Tak, ja też, jak popatrzyłem na te opony, mówię, uuu, biorę tego, co ma długie kolana, żeby tar kolanami, żeby było, wiecie, ujęcie, że kolano, nie? Bo ja autentycznie nie umiem.
Jest.
Jak chciałem pierwszy raz w życiu złożyć zejść na kolano, to się wywróciłem na Słowacji, na Hondzie.
No widzisz.
Pierwsze moje kolano w życiu.
Ale slidery ma zdarte.
Slider mam zdarte, no bo jak już jest tyle gripu, wiesz, i już jedziesz, to już wiesz, wiesz, że później przyciągasz kolano, żeby nie trzeć, a nie żeby po prostu nim trzeć. E, ty zrzędziłeś na hamulce, ale bo nie znasz się.
Na prawdopodobnie tak, tak jak mówię, nie mam tyle doświadczenia.
Tak, bo to są hamulce, tak, bo to są hamulce drogowe i dla mnie one są ok, bo musisz wiedzieć, że w motocyklach drogowych stosuje się takie klocki, żeby one nie były takie, że wiesz, chcesz naciskać i No.
Nie wiem, tylko żeby była ta dozowalność, nie?
Tak, bo to jest, umówmy się, motocykl dla osób początkujących, więc tak, są troszkę kluskowate na torze, ale no sprawdziłem na przednim kole, modulacja, wszystko się, wiesz, e, zgadza. Jak ktoś chce, bardziej po torze zakładasz twardsze klocki hamulcowe, płyn hamulcowy i jesteś git.
No.
Tym bardziej, tym bardziej, że masz, uwaga, stalowy przewód hamulcowy i masz regulację klamki, co też nie jest takie oczywiste w tej klasie motocykli, że możesz sobie wyregulować, jak daleko ta klamka się, się bierze.
To na pewno rozwiąże problem. O. Nie, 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 nie.
Więc co, według mnie, nie wiem tego niestety, bo to jest na szczęście, ja wiesz jak to robię? Ja mówię tak, że to są pierwsze wrażenia, że ja nie muszę wiedzieć wszystkiego, to wszystko w gazecie będzie i na stronie opisane.
Okej.
Nie?
Tak, ale, ale najważniejsze są nasze wrażenia.
Bo nie... Tak, bo jedyne co, to mi brakowało po przejściu sześćset sześćdziesiąt quickshiftera. E, I mam nadzieję, że on jest dostępny.
A tam był? Ja nawet nie wiedziałem, <laughs> jak gazu ujmowałem.
Nie, był. E, tutaj by się przydał, bo już jak czuję, że jest elektronika, ten motocykl chce, czuję, że on chce jechać, to już masz ochotę jechać tak jak nowoczesnym motocyklem na torze i pach, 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 pach.
Tak, tak.
Tak?
No, zdecydowanie, ale e, też zależy, myślę, gdzie. No bo tutaj jak mamy trochę kręty tor, to faktycznie by się przydał, ale jak gdzieś będzie otwarta przestrzeń czy na ulicy, no to masz trochę więcej czasu, no to możesz tam wachlować tymi biegami.
Mhm. Znaczy no tak, no umówmy się, i całe życie jeździliśmy bez quickshifterów i, i, się, i się da, ale ja już jestem rozbisurmaniony, tym bardziej, że wiesz, masz takiego cukiereczka, że wiesz, no masz czterysetkę taką, która, uwaga, kosztuje trzydzieści dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt siedem, to jest ważna, ważna rzecz, więc nie jest to ekstremalnie drogi.
No, dokładnie. <laughs> No. No, w dzisiejszych czasach to myślę, że dobra cena.
W dzisiejszych czasach to jest naprawdę.
Jeszcze za coś właśnie ciekawe, mnie to ciekawi, bo tak jak wspomniałeś, to jest całkiem inna konstrukcja przez tą aluminiową ramę, tak?
No. Tak.
I to nawet widać, że te motocykle są inaczej skonstruowane, on inaczej się prowadzi, więc yy, mnie będą ciekawić możliwości tego motocykla.
Mhm. I ty, I ty mówiłeś o dziwo, że tobie było na nim wygodniej niż na sześćset sześćdziesiąt, jeżeli chodzi o pozycję jazdy.
Tak, nie, nie wiem, nie wiem o co chodzi, ale ten wydaje się mniejszy, znaczy na pewno jest mniejszy, jest niższy, ale dużo łatwiej mi było wyjść do zakrętu, ustawić moje ciało i e, dużo kom- bardziej komfortowo i też pewnie się czułem na tym motocyklu, tak po prostu o, od razu jak wsiadłem.
Mhm. Mhm. E, I lepiej brzmi.
<laughs> Wierz mi.
Fajnie brzmi, on naprawdę fajnie brzmi. On tak z airboxu jest dużo, jest dźwię-, dużo dźwięku stąd.
Tak, tak.
On taki
Tak, tak, ale nawet co ciekawe, że tutaj osoby, które też są z nami na torze, po prostu mówiły, to ja słuchajcie, ten motocykl jakoś fajniej brzmi <laughs> niż ta sześćset sześćdziesiąt. Oczywiście sześćset sześćdziesiąt też jest fajna, bo tak troszkę same negatywy mówimy, ale
A czy nie, no bo yy, znaczy tak, to jest, to jest oczywiste, że sześćset sześćdziesiąt jest fajna, ale yy, ja też nie jestem za tym, żeby wszyscy od razu wsiadali na te sześćsetki, osiemsetki.
no ja, ja tym bardziej, ja tym bardziej.
Tym bardziej ty jesteś ten, który ty wiesz najlepiej, że trzysta, czterysta to jest najlepsza rzecz, jaką można sobie zrobić na małym torze wyścigowym i nawet na co dzień, bo ten motocykl, dopiero go weźmiemy, na, na, żeby sobie nim pojeździć po mieście, ale ja na przykład jeżdżąc po Warszawie, po okolicach, wcześniej R trzy, to wiesz, że wsiadasz na to i jedziesz.
<laughs> Tak. No.
To jest małe, lekkie, zwinne i tak dalej i na gumę idzie.
Idzie na gumę, idzie i to nawet mocno idzie na gumę. Eee, na stopi też idzie.
I daje się kontrolować bardzo fajnie na tym, na tym tylnym kole. To co, to, co jest śmieszne, to to, że obroty nam się szybko kończyły, bo obrotom jest taki długi, nie?
Tak, tak, tak.
Do trzynastu tysięcy, a te obroty gdzieś w okolicach dziesięciu tysięcy była odcina. Eee, <laughs> jest szansa, że to jest... Nie, niemożliwe, że to jest przed dotarciem odcina.
Nie wiem, motocykl ma przejechane chyba dwadzieścia kilometrów.
Bo ten motocykl jest nowy.
<laughs>
<laughs> Odcina. <laughs> Tak jak mówisz, to teraz mi głupio względem sześćset sześćdziesiąt, bo to jest ten fajny motocykl. Ale żeby nie było, że tam się jej czepiamy, to ja się tego czepię, że to jest rzecz, która komplikuje sprawę.
Tak, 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 tak.
Te sety w Aprilii, oni oczywiście fajnie to sobie jakoś wymyślili, że te, dzięki temu jest oszczędność masy i tak dalej i to wszystko, ale założyć tutaj wyścigowe sety, to jest chyba tylko Spider to robi, nie wiem, czy Aprilia będzie czy cokolwiek. Wiem, że to jest jedyny problem, że trzeba troszkę się tutaj na, narzeźbić, żeby to zrobić.
Chciałem jeszcze dopowiedzieć, że właśnie no nie tylko nasza opinia, ale już parę osób tutaj jeździło yy, testowo też na tym motocyklu.
I on jest rozrywany, właśnie to jest dowód na to.
Tak, tak, jest rozrywany, ale też właśnie to, co powiedziałeś, że na początek, to będzie naprawdę świetny motocykl na początek, przed przejściem na sześćsetki czy na litry tym bardziej, żeby właśnie zaczynać od małych pojemności i jeszcze ten motocykl naprawdę daje taką łatwość jazdy, że będziecie dużo bardziej z tego korzystać i zadowoleni, uważam, jeżeli jesteście gdzieś tam na początku swojej drogi, albo w ogóle, żeby doszkolić swoje umiejętności, bo, bo to jest świetny motocykl.
Mhm. Tak. I, we, I według mnie, jeżeli ktoś się wkręci w jazdę torową, to wymieni opony i obstawiam, że na początek wystarczy, że albo wymieni sprężyny z tyłu na twardszą, albo sam amortyzator tylny, bo wiemy, że zawsze we wszystkich motocyklach tylny amortyzator to jest pierwszy, który się poddaje, ale z tym przodem mi się wydaje, że naprawdę da, będzie się dało szybko jeździć tą maszyną.
Tak. Tak, my w ogóle nawet go nie dotknęliśmy, może on jest totalnie rozkręcony na, min, na minimum, tak, więc...
Tak. Tak, tak, tak. A, a, w, a, a wiesz, a hamując w zakręcie w złożeniu hamowałeś i on nic tam nie gięło, nie?
Nie, on fajnie, fajnie, fajnie.
Po prostu tak bu.
No naprawdę bardzo długo mogłem wejść na hamulcu, e, mimo to, że nie byłem pewny tych opon.
<laughs> Ja też.
<laughs> Ale naprawdę długo, długo, więc pozytywnie.
Tak. Pierwsze wrażenie mega, mega e, bardzo dobre. E, to, to jest ten moment, kiedy ja obiecuję, że zrobimy test porównawczy z innymi trzysetkami, czterysetkami, tak jak obiecuję, że przyjadę do Ciebie na trening, do, bo nie ma lepszego miejsca na trening niż Krzemień Racing Team. Czemu to się nazywa miejsce Krzemień Racing Team? Krzemień Racing Tra- e, Plac.
Plac, powinno może tak, wiesz co, z racji tego, że kiedyś najpierw wymyśliliśmy nazwę, a potem zrobił się plac i tak nie było kiedy tego zmienić.
Krzemień Racing Plac? Plac. A. No, e, więc wy koniecznie też weźcie sobie na jazdę próbną ten motocykl, bo motocykle będą u dealerów, weźcie sobie go na jazdę próbną e, i zweryfikujecie, czy mówimy prawdę, czy też Wam e, ściemniamy.
<laughs> I to będzie bardzo szybko i łatwo zweryfikować.
Bardzo szybko. A nie mogę się doczekać, żeby wziąć więcej motocykli tego typu, bo, albo skuterów, bo i tak wiadomo, że skuterami się ściga najlepiej. I na szczęście na skuterach jestem szybszy, pod warunkiem, że mam dwusetkę, a on sto dwadzieścia pięć.
A, chociaż się starałem, byłeś szybszy, muszę to przyznać.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
<laughs>